Cześć kochani, witajcie. Drugi dzień świąt. Chciałbym wam z tego miejsca życzyć dużo zdrówka, bo to najważniejsze. Sukcesów, nie tylko wędkarskich. I poinformować was, bo miałem to zrobić w jednym z filmików, że będą rzadko się filmy pojawiały, a z tytułu, że troszeczkę mi się życie skomplikowało, właśnie odnośnie zdrowia, tylko że nie mojego, tylko syna. Filmów nie będzie tak często z nadwody, pełnometrażowych, jakieś shorty wrzucane. Jak i też zacząłem nowy, można powiedzieć, etap w swoim życiu, ponieważ dalej się rozwijam, a w którym kierunku to dowiecie się, no, tak gdzieś za półtora roku. Także nie będę wam zdradzał, może shorty gdzieś tam jakieś wrzucę, to się dowiecie, o co chodzi. Ale tak jak wam mówię, życzę wam dużo zdrówka, ponieważ mamy ten magiczny czas. Dużo sukcesów wędkarskich, nie tylko wędkarskich. No i pochwalę wam się też moim nowym sprzętem, tak? Piękny. Ultralight. Od dwóch do czterech. Mm, to jest Sensual Ultralight i kołowrotek Mitchella. Także no jest niesamowicie. Mimo tego wszystkiego staram się być dalej optymistą i pozytywnie nastawiony do całokształtu, jaki los mi przynosi. Także życzę wam dużo naprawdę zdrówka, bo to jest najważniejsze. Na razie, hej!